Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ciasto orzechowe oszczędne. Potrzebować będziemy 4 jajka, szklankę mąki, szklankę płatków owsianych. Płatki owsiane przyprażyłam na złoty kolor na suchej patelni. Szklanka jest tych płatków, szklanka orzechów, część orzechów pokroiłam, a część orzechów zmieliłam. Szklanka cukru, szczypta cynamonu i soli, pół szklanki oleju słonecznikowego i 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Jajka z cukrem i szczyptą soli ubijamy na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dodaję pozostałe składniki. Dolewam olej. Dodaję płatki, mąkę, orzechy, proszek do pieczenia i niewielką ilość cynamonu, tak do smaku. Cynamon podkreśla smak ciasta orzechowego. I ciasto dokładnie mieszamy i wykładamy do formy. Formę 22 na 22 mam wyłożoną papierem do pieczenia. I ciasto będziemy piekli około 45 minut w 170 stopniach. Ciasto orzechowe oszczędne. Tak przygotowane wędruje do piekarnika. I tak oto ciasto orzechowe oszczędne, <clears throat> przepraszam, mamy upieczone. I ja tutaj mam rozpuszczoną czekoladę. Połamałam na kawałeczki i podgrzewałam w kąpieli wodnej z łyżeczką, przepraszam, z łyżką śmietanki i gorące ciasto poleję czekoladą.
Ciasto orzechowe oszczędne. Spróbuję ukroić kawałeczek, ale jest bardzo gorące. Tak. Odkroimy leciutko brzegi. Patrzcie bardzo. No, chyba nie dam rady. A nawet poszło. I ukroimy, tak wygląda. I ukroimy kawałeczek ciasta. Tak. I tak oto wygląda ciasto orzechowe oszczędne. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga www.przepismamy.pl. Ciasto orzechowe oszczędne.